Gmina Buczkowice. Pan Wiesław Gąsiorek. Mieszkaniec Kalnej, sołtys, prezes O S P. Działalność społeczną rozpoczął we wczesnej młodości w strukturach Ochotniczej Straży Pożarnej w Kalnej, w której akcjach bojowych uczestniczył przez około czterdzieści lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku został jej prezesem. Funkcję tę pełni nieprzerwanie aż do dzisiaj. Trzeba przyznać, że za jego kadencji nastąpił intensywny rozwój O S P Kalna. W tym okresie dobudowano drugi garaż na samochód bojowy, wykonano kapitalny remont samochodu, a następnie pozyskano dwa nowe. Aktualnie trwa rozbudowa i modernizacja remizy. Wykonano też nowe pomieszczenie dla działającej od kilku lat młodzieżowej drużyny pożarniczej. Trwa rozbudowa sali. Remiza O S P jest również miejscem spotkań mieszkańców. Wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich strażacy corocznie organizują w niej dożynki i festyn oraz spotkanie świąteczne dla osób starszych i samotnych. Cyklicznie realizowane są również wycieczki, zawody. To wszystko integruje lokalną społeczność. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku był jednym z inicjatorów i założycieli klubu sportowego Halny w Kalnej, następnie jego pierwszym prezesem. To za jego kadencji rozpoczęto tu budowę boiska sportowego, a to wszystko w ramach czynu społecznego. Pan Gąsiorek równolegle działał w Radzie Sołeckiej w Kalnej, a następnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pełnił funkcję sołtysa tej wsi. O tym, jak dobrze to robi, świadczy fakt, że mieszkańcy wybierali go na tę funkcję już siedem razy z rzędu. Działalność pana Wiesława Gąsiorka mocno nawiązuje do idei realizowanych przez księdza Józefa Londzina i jest uhonorowaniem jego wieloletniej pracy na rzecz swojej małej ojczyzny.